Rok 81, grudzień 13. Stan wojenny wprowadził towarzysz Jaruzelski z całą Radą Ministrów. W stanie wojennym było tak. Nie wolno się było poruszać, trzeba było mieć specjalne zezwolenie. Pracowałem. W fabryce to była, no, Delecta. Było specjalne zezwolenie, bo była policja. Kontrolowali każdy jeden pojazd, od roweru po samochód. Miałem zezwolenie do pójścia do fabryki, bo na 12 w nocy, na 24 się jeździło. Śnieg, mróz, 26, 28 stopni. Pamiętam, nie było światła, wyłączyli światło. Każde podwórze, kto miał samochód, był do dyspozycji wojska, milicji, przepraszam. Oszuflowali tu nam drogę, uszykowali do podwórza. My mieliśmy syrenkę, mogła przyjść policja godzinę, dwie, zabrać, pojechać. A czy by oddali, to ja wątpię. Na ulicach miast koksowniki pilnowało ZOMO tak zwane. Ci ludzie byli niedobrzy. To była policja pod policją. ZOMO się nazywało. A mieli siedzibę, ulica się nazywa Zakręt, naprzeciw Azotów. A teraz tam jest Dom Opieki Społecznej. Tyle mogę powiedzieć. Dziękuję.